Tak na początek w ogóle nie w temacie. Mandat dostałem. Jak ktoś tam ma kogoś znajomego, jakby to zrobić, żeby ten mandat skasować, albo chociaż te punkty jakoś. Pisać do mnie proszę. Słyszeliście już na pewno to, ale powtórzę teraz to specjalnie dla Was. Ceny prądu wzrosną. Szacuje się nawet, że o czterdzieści procent. Trafiłem na dwa artykuły w dwóch różnych portalach, które o tym mówią, więc coś w tym jest. Zapraszam na odcinek. Jak mówi Krzysztof Kilian, prezes P G E, ceny muszą wzrosnąć, ponieważ zbyt długo, zbyt wiele się nie działo w firmach energetycznych i mamy takie zaległości, że aby nadgonić to, co jest nieuniknione, aby nadgonić, to albo firmy padną, albo yy, będzie po prostu taki oto problem. Jaka jest tego przyczyna? No przyczyna, tak jak tutaj już na samym początku wspomniałem, przez pięć lat nie podnoszono cen energii, to w końcu pojawiają się żądania podwyżek nie o dwa do trzy procent, tylko piętnaście do dwudziestu procent. Przez dziesiątki lat, dziesiątki, to już można tak nawet nazwać, linie energetyczne nie były w żaden sposób modernizowane, zero po prostu. To tylko tyle, tyle o ile, aby Polska nie zginęła, jak to się nieraz mawia. Następna rzecz, która jest bardzo istotna, firmy energetyczne, firmy energetyczne mają do spełnienia warunki Fit for pięćdziesiąt pięć. Według Mikołaja Kunicy trwa wyścig, którego stawką jest uniknięcie katastrofy klimatycznej. Wiemy, że skutki dalszego ocieplenia klimatu będą dramatyczne dla jakości życia na planecie. Dlatego też wprowadzono ten Fit for pięćdziesiąt pięć, dzięki której Europa w dwa tysiące pięćdziesiątym roku ma być pierwszym kontynentem neutralnym dla klimatu. I według tych wszystkich danych, które są zbierane, to my, czyli ta kraje dawnego bloku komunistycznego, czyli Polska, Czechy, Słowacja, Bułgaria czy Węgry, będą miały bardzo duży problem, ponieważ przez dziesiątki lat nie była modernizowana w żaden sposób sieć, nie myślano absolutnie o tym, że będziemy, że, że to jest jakiś w ogóle problem, że, że, że musimy przechodzić troszkę na stronę zielonej energii, dlatego to się wszystko dzieje. Jak czytam w tym artykule, do którego Wam oczywiście dam link w opisie, przez lata od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dziewiętnastego polityka klimatyczna nie istniała. Węgiel miał wystarczyć nam na sto lat Albo i nawet więcej. W związku z tym nie robiono nic. Mamy cztery, czteroletnie zaniechania. Teraz próbuje się nadgonić czas. Jest dużo pośpiechu i widać nerwowość, jakby to się wszystko miało nie udać. Tymczasem przy profesjonalnym podejściu do problemu to się może udać według Kiliana. Trzeba włączyć do debaty na temat polskiego planu dostosowanego wszystkie zainteresowane strony, w tym samorządy, związki zawodowe i biznes. Ogólnie są prowadzone prace, w jaki sposób zmienić to, tylko dziwne jest to, że opinia publiczna nie jest o tym w ogóle informowana, w jaki sposób to ma się stać. Jeśli chodzi, w czym jest jeszcze problem? Problem jest w tym, że koszt emisji C O dwa rośnie. W tym roku osiągnął taki szczyt, którego niektórzy twierdzą, że już ciężko będzie nawet przeskoczyć, ale da się, spokojnie, da się, przeskoczą. Swój pakiet emisji C O dwa odsprzedajemy, bo przecież nam jest podobno niepotrzebny i tak dalej, i tak dalej, ale co najciekawsze, dobra, ciekawsze tematy, nie chcę politycznie o tym mówić, chociaż nie da się o tym nie mówić niepolitycznie. Na przykład Niemcy deklarują, że od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będą już w ogóle rejestrować samochodów, które są zasilane benzyną, dieslem czy nawet, nawet gazem, więc jakby nie mamy możliwości pójść w innym kierunku jak w kierunku O Z E. No, ciekawe tylko, jakie będą tego ponoszone koszty, bo to jest jakby problemem, yy, że czy, czy nas po prostu zwyczajnie na to będzie stać. Zanim poznaliśmy założenia agendy Fit for pięćdziesiąt pięć, ograniczenie emisji gazów cieplarnianych o co najmniej pięćdziesiąt pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku w stosunku do poziomu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Pięć miesięcy wcześniej polski rząd przyjął strategię, która ma przebudować polską energetykę. Plan zakłada między innymi utrzymanie produkcji węgla do aż dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku. Docelowy udział energii wytwarzanej w ten sposób w dwa tysiące czterdziestym roku ma odpowiadać dwudziestu ośmiu procentom całkowitego zużycia energii w Polsce. Spójrzcie na tej grafice z wysokie napięcie pokazane jest, jaka była cena jednej megawattogodziny w dwa tysiące siódmym, no nawet jeszcze ósmym roku podchodziła pod sto do stu dwudziestu złotych, a w tej chwili mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, mamy dwieście pięćdziesiąt złotych, a w dwa tysiące dwudziestym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim, przepraszam, roku ma podejść nawet pod czterysta złotych, więc będzie to skok w zasadzie o sto procent. Masakra. Z trzydziestu na trzydzieści siedem groszy stawki energii mogą wzrosnąć, jeśli chodzi o jedną kilowatogodzinę, ale oczywiście w dwa tysiące dwudziestym roku to nie będzie ostateczna cena, to będzie rosło cały czas, więc no to teraz, o ile oczywiście nie wprowadzą kolejnych podatków odnośnie fotowoltaiki, no to można by powiedzieć, że fotowoltaika będzie się szybciej zwracała. Jest na to szansa, więc no ciekawy jestem, jak to wszystko będzie się kształtowało. No i jak tutaj donosi właśnie wysokie napięcie, to średni rachunek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku był na poziomie stu dwudziestu dwóch złotych takiej średniej rodziny za miesiąc. Ma wzrosnąć do stu trzydziestu siedmiu, jest to wzrost o około do dwudziestu procent. Zresztą to się pokrywa z tym materiałem, w którym również jest tak szacowane, że to będzie dla gospodarstwa domowego, będzie to w granicach dwudziestu procent. To tyle z takich rzeczy, które chciałem Wam tu dzisiaj powiedzieć na temat tego wzrostu. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Napiszcie oczywiście w komentarzach, czy głupoty gadam, czy być może widzicie to, może ktoś, bo mam tutaj, w ogóle bardzo się cieszę, że kilka osób z, po ostatnim odcinku o P G E, tu będzie, tutaj będzie ten materiał, zobaczcie sobie o rozmowie z panią z P G E, odezwało się do mnie pracujących w P G E. Oczywiście nie mogę zdradzać imion, nazwisk, ani w ogóle niczego, ale dużo fajnych rzeczy się przy okazji tego jeszcze dowiedziałem. To będzie w jakichś kolejnych odcinkach, które będę chciał oczywiście zrobić na ten temat, bo nasza świadomość musi być większa, żebyśmy mieli yy, wiedzę na ten temat, co się w ogóle dzieje naokoło naszych rachunków yy, i naszej energetyki. Co, i co można w ogóle zrobić, żeby to troszeczkę zmniejszyć bądź ograniczyć w jakiś sposób tą yy, pogoń wzrostu cen. Tragedia. Albo nie, tragedia nie, masakra. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia, cześć.